Was bardzo serdecznie na moim kanale. To już jest mój drugi odcinek na kanale David-Gaming 6789. Dzisiaj sobie zagramy solo i pootwieramy sobie skrzyneczki. Uzbieramy sobie teraz, żebyśmy mieli cztery małe skrzyneczki i jedną dużą, czyli mamy już jedną dużą. Teraz sobie tylko musimy pouzbierać na kimś. Zobaczymy na kim, kto to jest dobry. Kogo byśmy sobie wzięli na tą mapę? No dobra, mam pomysł, ale nie, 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 za wysoka ranga. Spróbuję zagrać Karlem. Okej. Napiszcie też, możecie napisać w komentarzu, jaką chcecie inną grę, to mogę nagrać dla was. Okej, to jest kruk. Nic nie robi. A to sobie go zabiję. Eureka. No i dzisiaj sobie pootwieramy skrzyneczki. Najpierw dwie małe, później też dwie małe i na samym końcu dużą. Najpierw dwie małe i zagramy sobie meczyk jakiś, później znowu dwie małe i meczyk, no i pewnie znowu dużą skrzyneczkę. No i później po tej dużej skrzyneczce już skończę. Okej. Rico chciał mnie tutaj jechać, ale bo z krzaków wystartował. Jak jakiś nienormalny. Ale zabiłem go ultem, bo miałem na szczęście. Sobie naładowałem. Coś tu nie ma nikogo w krzakach. Ale coś tak czułem, że będzie. Tu ktoś jest, Bibi. Nie dosięgnął. Kurczę. Wow, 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 wow. Ej, ja to muszę żyć. A, to jest ta mapa z grzybami. Z grzybkami takimi tymi grzybami. Dobra, leży. To znaczy ja tu wszystkich zabiję, ale mi zabierają power cube. Tu będzie gdzieś Bibi. Albo tu. Nie? A, ja ze strefy zginę. Dobra, Emz zabiła Bibi, widzę. No była tam. Tutaj jest Emz. Tu jest Bo na jednym. Ja sobie dojadę tego Bo. No dobra, przegram wielkie starcie. Ale okej, drugie miejsce nie jest źle.
Plus 8, gwiezdny żeton, 28 pieniążków. I jeszcze nie mamy. Jeszcze, drodzy Państwo, nie mamy. Więc zagramy sobie jeszcze jeden meczyk, no i zaczynamy. No to zrobimy tak, że po prostu otworzę od razu trzy skrzyneczki, a później po prostu zagram mecz i zostawię jedną małą skrzyneczkę i jedną dużą do otworzenia. Może tak się umówić, żeby ten odcinek też za dużo nie trwał, bo takie odcinki to za dużo to nie mogą trwać. Jak chcecie więcej takich openingów, to powiedzcie mi albo inną grę. Jak chcecie, mogę nawet nagrać dla was Fortnite'a. Nie wiem, czy mi się uda, na PS-ie będę grał. Dzisiaj w ogóle w Fortnite nowy sezon, więc to się wszystko ładnie składa. Okej. Tu nikt po te PRK nie poszedł, to dziwne. O, to jest jeszcze jeden, ale Colt na 4. Jakbym tego Colta zdjął, fajnie by było. Ale nie zdejmę. Wolny krzak. Ja się tutaj będę... Nie no. Co ja się będę kampił? Trzeba pokazać swoim widzom, jak to się gra. No pewnie, no ale chodzi o to, żeby nie było tak nudno. Nie wiem, czy jesteście dobrzy, napiszcie w komentarzu. Zasubskrybujcie ten kanał i polajkujcie. To jest dla mnie bardzo ważne. Mam mało HP, ale żyję jeszcze, wow. To jest ten... Dobra, tam jest B. Bardzo wkurza. O tu. A, Mems! Dobra, ja się leczę. Okej, uleczyłem się. Ja tu się nie kampię. Au! Co jest? Jak ona mnie dosięga? Dostała, dostała, dostała. Tam jest znowu ta B. Dobra, mamy już top 3, mamy już skrzyneczkę. Kurczę, nie wiem, jak to zrobić, żeby uniknąć. Dobra. Udało się. Tam jest jeszcze jeden chyba. W krzaku, w tamtym krzaku tu. Widziałem Karl na 7. Ja walę. Zabiła mnie, no.
Myślałem, że wiecie, tak sobie podejdę na kozaczkę i mnie nikt nie zabije, ale okej. Okej, sprawdzamy. Będę miał jeszcze dla was może 12 tysięcy, nie, no, może no nie niedługo, ale spróbuję dla was to wbić. Jeśli chcecie takie coś, napiszcie w komentarzu, a ja już przechodzę do otwierania. Trzy małe skrzyneczki na początek. 16 monet w pierwszej, Pam i Brock. 5 punktów do Pam i 7 do Brocka. 30 monet, 5 punktów do Daryla i 10 punktów do Brocka. 16 monet, 4 punkty do Bibi i 6 punktów do Piper. No to nie jest jakoś za wyśmienicie, ale zobaczmy, jaką mam w ogóle szansę na to, żebym no zdobył. No na legendarnego nie mam co liczyć, bo mam Spike'a, ale na mitycznego to bym sobie przygarnął mitycznego. Pamiętajcie, z dużego boksu, że zagram sobie teraz kimś innym, żeby nie było nudno. O, na przykład Spike'em. I żeby nie było, jak jest, może to czasami być też inne, ale najczęściej jak macie w Big Boxie 35 golda albo poniżej, to wtedy macie postać albo Star Power. Tak mi kolega przynajmniej mówił, ale nie wiem, czy to prawda. Niektórzy też mają na przykład ponad 35 golda i także trafiła jakąś postać, ale mniejsza. <clears throat> Okej, tu leży. Tam jest ten Barley. Tam też leży. A więc widzicie, Spike jest przepotężny na ten tryb chyba. Ale nie każdy ma Spike'a. Bo te kolce jego, one są wyśmienite. Ja sobie wezmę tego Power Cube'a i teraz sobie tego Daryla zabiję. Kurde. Co za Daryl głupi. Leży. Już mam wielkie starcie. Tu jest misiek. Siema. Tam jest Nita. Z czterema. Co? Okej. No dobra, no to teraz otwieramy kolejne skrzyneczki. Okej. No to lecimy. O, Star Power! Star Power do Barleya. Dodaje 140 punktów obrażeń na sekundę do ataku Barleya. Jej, fajnie. Dobra, to teraz duża skrzyneczka. Uwaga!
53 golda to chyba nie będzie, ale upewnijmy się. Tik 8. Pam 20. I uwaga, nic niestety, do Rose 50 i jeden bilet. Ale trafiliśmy Star Powera. Zobaczcie, to już jest mój drugi Star Power. Przetestujemy go teraz sobie jeszcze. Dodaję 140. No dobra, przetestujemy na sobie może napiszcie, jaki najładniejszy jest ten pierwszy, najładniejszy skin. W komentarzu napiszcie, czy ten skin jest najładniejszy, ten, drugi, czy trzeci. Ja sobie wezmę trzeciego, bo mi się naprawdę podoba. No mamy już go na 20 randze, co prawda, ale zaryzykujemy i zagramy sobie. Dużo pracy w tym wykładam wszystko, więc dlatego docencie to, proszę, i zasubskrybujcie ten kanał. Faktycznie dodaję więcej ataku. Bo wtedy zadawało 900 coś, a teraz to jest 1000 coś HP. No to nieźle, nieźle. Tylko ja teraz potrzebuję jakąś skrzyneczkę Power Cube'a, żebym sobie po prostu, no, Power Cube'a sobie wziął. O, jest. Myślałem, że już taka fajny efekt i myślałem, że już jakaś nowa postać, ale niestety nie, ale szkoda. Przydałaby mi się taka nowa postać na kiedy. Ja chyba dropnąłem. Ból! No dobra, no to ja skończę ten film. Dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę i zasubskrybowania tego kanału. O, jest mój kolega. Okej, właśnie kończę odcinek. Do widzenia.